Dzisiejszy dzień to święto piłki nożnej w, naszym, w naszej Łomży. Na w sumie czterech obiektach rozgrywaliśmy cztery różne turnieje skierowane do innych grup kategorii wiekowych. Od ósmej do dwunastej grały dziewczęta z kategorii młodziczki. Przyjechały do nas chociażby zawodniczki z Warszawy, z Białegostoku. Później e, zmagania rozpoczęły dzieciaki, e, żaki, które e, grały w formule Funinho, która promuje kreatywność, e, taką inteligencję piłkarską, trochę cwaniactwa. Nie było tam żadnych liczonych punktów, bramek, więc każdy grał po prostu dla zabawy i dla samej przyjemności z tej gry. Później przeszliśmy na Orlik przy ulicy Bernatowicza, gdzie zmierzyli się zawodnicy powyżej trzydziestego roku życia i tam też było dość zacięte, ponieważ o tym, kto zajmie pierwsze mecze, decydowały małe tabele już, więc tam punktowo było to samo, mecze wyrównane. Fajnie, że tam też się udało tych starszych zawodników zmobilizować do gry. Teraz jesteśmy przy ulicy Zjazd, gdzie rozgrywa się turniej, który przyciągnął największą rzeszę piłkarskich kibiców, czyli turniej w kategorii Open, gdzie udział w sumie bierze dwanaście drużyn, gdzie w każdej drużynie może być do piętnastu zawodników, więc jest to duże święto realizowane z budżetu obywatelskiego, więc mam nadzieję, że dzisiejszy dzień pełen emocji wszyscy będą wspominać bardzo dobrze. Budżet obywatelski jest taką mm, okazją do realizacji wydarzeń, które zazwyczaj z racji czy finansów, czy z problemów z dostępnością boisk umożliwia właśnie realizację takich projektów. No i tym razem udało nam się przejść z, przejść z głosowaniem. Mieszkańcy Łomży wybrali właśnie do realizacji nasz projekt jeszcze jeden, stąd też dzisiejsze cztery imprezy. Organizatorem imprezy jest miasto Łomża, natomiast realizatorem MOSiR Łomża.